Koło widokowe na rynku. Nowa atrakcja na mapie miasta. Wzrosną płace pracowników służby zdrowia. Co obywatele Radomia sądzą o darmowej komunikacji miejskiej? Wywiad z wiceprezydentem Radomia Jerzym Zawodnikiem. Radomiak bez przełamania. Remis z czerwoną latarnią ligi. Czarni z porażką, ale z utrzymaniem. Plus liga zostaje w Radomiu. Kiepski początek Radomki w play-off. Na radomskim rynku rozstawiono koło widokowe, z którego podziwiać można panoramę Radomia. Obiekt ma około trzydziestu metrów wysokości i posiada dwadzieścia gondoli. Koło widokowe działa w sobotę od godziny jedenastej do dwudziestej drugiej, w niedzielę od godziny jedenastej do dwudziestej pierwszej oraz od poniedziałku do piątku w godzinach od dwunastej do dwudziestej pierwszej. Bilet dla dorosłych kosztuje dwadzieścia pięć złotych, dla dzieci do ósmego roku życia dwadzieścia złotych. Jeden przejazd obejmuje trzy obroty kołem, co trwa w zależności od ilości dosiadających się osób około dziesięć minut. W ramach realizacji uzgodnień Zespołu Trójstronnego do spraw ochrony zdrowia od pierwszego lipca wzrosną płace pracowników służby zdrowia. Planowane podwyżki najniższego wynagrodzenia zasadniczego dla lekarzy specjalistów drugiego stopnia wyniosą tysiąc czterysta czterdzieści jeden złotych, podczas gdy dla lekarzy specjalistów pierwszego stopnia będzie to kwota dwa tysiące dziewięć złotych. O tysiąc dziewięćdziesiąt siedem złotych wzrośnie wynagrodzenie opiekunów medycznych i techników medycznych ze średnim wykształceniem. Płace ratowników medycznych i pielęgniarek ze średnim wykształceniem wzrosną o tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Podwyżka o tysiąc osiemset dwadzieścia siedem złotych czeka magistrów pielęgniarstwa, fizjoterapii, farmaceutów i diagnostów laboratoryjnych ze specjalizacją. Łączny koszt podwyżek wyniesie ponad siedem miliardów złotych. W ramach sondy ulicznej zapytaliśmy mieszkańców naszego miasta, co sądzą na temat ewentualnego wprowadzenia w Radomiu bezpłatnej komunikacji miejskiej.
No może być, no. Jeżeli miasto będzie e, utrzymywało komunikację miejską, bo to jednak drogo kosztuje.
No ja myślę, że taka jedna linia właśnie przez całe miasto by się przydała, w sumie taka darmowa.
Uważam, że nie powinna być darmowa komunikacja dla wszystkich mieszkańców, ponieważ y, kto korzysta z tej komunikacji, powinien za nią płacić, a y, ci, co nie korzystają, nie powinni być, nie powinni fundować jakby innym y, tego jakby przywileju.
Moim zdaniem to jest dobry pomysł, aczkolwiek nie wiem, czy miasto na to stać, ale można by zainspirować takimi miastami jak Wrocław i na przykład dla uczniów i studentów coś takiego wprowadzić.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, w zależności tylko tego, czy mieszkańcy będą potrafili to poszanować.
Nie jestem zwolennikiem darmowej komunikacji miejskiej z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że darmowa komunikacja miejska to nie jest jakby problem w tym, że ludzie nie, nie korzystają z komunikacji miejskiej, nie, nie leży w jej, jej kosztach, bo korzystanie na, jakby na stałe z transportu publicznego jest tańsze niż korzystanie z samochodu osobowego. Więc tutaj nie chodzi o pieniądze. Druga rzecz jest taka, że jeżeli coś się dostarcza darmowo, to ze strony tego, kto dostarcza, nie ma racjonalnego rachunku kosztów. I niestety wtedy ten dostarczający ma skłonność, żeby ścinać koszty. No bo cokolwiek zaoszczędzi, to, to no jakby wszystko, wszystko, wszystko on pokrywa, prawda? Więc ja bym raczej szedł w takim kierunku, że transport publiczny powinien być atrakcyjny. On nie ma być darmowy, on ma być przystępny cenowo, ale jest przystępny cenowo, e, tylko że ma być atrakcyjny i w ten sposób e, możemy dążyć do tego, żeby no jakby zachęcić więcej ludzi do korzystania z, z transportu publicznego, a nie przez to, że on będzie darmowy.
Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, bo no, nie, nie trzeba by było jakby wydawać pieniędzy na paliwo, które jest teraz drogie, a można by było darmowo się przemieszczać po całym mieście i no, bez problemu dojeżdżać w określone miejsca, które potrzebujemy.
We wtorek gościem naszego studia był wiceprezydent Radomia Jerzy Zawodnik. Zapraszamy do zapoznania się z całością wywiadu na naszym portalu oraz kanale YouTube.
To, co widzimy w Warszawie, w Krakowie czy Wrocławiu, może się wydarzyć w Radomiu. Najważniejsze jest to, żeby ten stadion jak najszybciej powstał. Murawa, złe oświetlenie, brakuje krzesełek, a jak jest deszcz, to w szatniach leje się woda. Wolontariusze uważają, że powinno być zrobione coś więcej. Czy miasto powinno z budżetu miasta wydawać cztery miliony, pięć milionów rocznie na to, żeby wydawać paczki żywieniowe dla e, mieszkańców innego państwa?
Szczęśliwy remis zanotowali piłkarze Radomiaka Radom. Podopieczni Dariusza Banasika mierzyli się w spotkaniu beniaminków P K O Ekstraklasy z Bruk-Betem Termaliką Nieciecza. Słoniki przed tym meczem zajmowali ostatnią pozycję w lidze. Niestety Zielonym nie udało się zanotować pierwszego wyjazdowego zwycięstwa w rundzie wiosennej. Teraz podopieczni Dariusza Banasika przygotowują się do spotkania z Jagiellonią Białystok. Niestety niesprzyjająca aura, duża ilość śniegu, a następnie roztopy spowodowały, że piłkarze Radomiaka zmuszeni byli szukać obiektów treningowych poza Radomiem. Wybór padł na Przasnysz. Spotkanie z zespołem ze stolicy Podlasia w najbliższy poniedziałek przy ulicy Narutowicza. Początek meczu o godzinie osiemnastej. Porażką dwa do trzech ze Skrą Bełchatów zmagania w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim zakończyli siatkarze Cerrad Enea Czarnych Radom. Podopieczni jeszcze Jakuba Bednaruka uplasowali się na trzynastej, ostatniej bezpiecznej pozycji w lidze. Utrzymanie zagwarantowane mieli jeszcze przed starciem z zespołem z Bełchatowa. Dzień wcześniej w Warszawie Stal Nysa wygrała za dwa punkty z Projektem, co pozbawiło ją szans na wyprzedzenie Radomian. Teraz przed Czarnymi długa przerwa i zapewne oczekiwane zmiany. Sezon stulecia klubu był ogromnym rozczarowaniem dla klubu oraz kibiców. Wiele źródeł podaje, że nowym szkoleniowcem wojskowych ma zostać Jacek Nawrocki, były trener damskiej kadry kobiet, który największe sukcesy święcił jako trener Skry Bełchatów. Będziemy informować o tym na bieżąco. Na pewno nie tak inaugurację w rywalizacji play-off wyobrażały sobie siatkarki E-Leclerc Moja Radomki Radom. Podopieczne Błażeja Krzyształowicza przegrały wysoko z L K S-em Łódź zero do trzech. Rywalizacja toczy się do dwóch wygranych spotkań. Teraz przenosi się ona do Radomia. W niedzielę dziesiątego kwietnia nasze zawodniczki spróbują odwrócić losy tego pojedynku. Start o godzinie siedemnastej trzydzieści na hali Mosiru przy ulicy Narutowicza w Radomiu.